WartaZawiercie w Sosnowcu w Pucharze C E V niezwykła tracić nawet seta. Dziś zwycięstwo z Allianz Milano trzy do zera. Mateusz Bieniek razem ze mną. Panie Mateuszu, świetny mecz, ale zastanawiam się, czy jest pan choć odrobinę zaskoczony łatwością, gładkością tego zwycięstwa.
E, jesteśmy, jesteśmy w dobrej dyspozycji. E, w kolejnym meczu gramy na fajnym naprawdę poziomie i, i potwierdzamy to, że jesteśmy zespołem, który, który może, może grać świetnie w siatkówkę. E, to na razie jest pierwszy mecz i, i wiemy, że na pewno w Mediolanie będzie, będzie nowa, nowa historia, nowa karta i tam będzie o wiele, wiele ciężej.
Gdy wygrywa się trzy do zera, no to każdy element tego siatkarskiego rzemiosła musi być na bardzo wysokim poziomie. Dziś kapitalna zagrywka, świetny blok i ta mniej doceniana, ale równie istotna obrona, bo, bo też walczyliście o każdą piłkę kapitalnie.
Nie no, naprawdę, tak jak pan powiedział, jeśli jak się wygrywa trzy zero, to raczej te wszystkie elementy e, dobrze, dobrze e, wypadają i, i dzisiaj tak było naprawdę. E, poza tym pierwszym setem, gdzie, gdzie naprawdę było cały czas na styku, najpierw my chwilę prowadził Mediolan, potem my, to później już jednak e, od jakiegoś, od jakiegoś momentu zawsze odskakiwaliśmy i mieliśmy tą przewagę kilkupunktową. E, na pewno nie mamy na co narzekać. E, świetny mecz w naszym wykonaniu i, i jutro wracamy, <laughs> wracamy do pracy, bo już w sobotę kolejne spotkanie. Mamy, mamy tak naprawdę teraz mecze co trzy dni, więc e, zapominamy. Dzisiaj jeszcze się pocieszymy, a od jutra już zapominamy, jesteśmy skupieni na kolejnych meczach.
To ja będę jeszcze chwalił, bo mam wrażenie, że ta mądrość taktyczna też wyszła i była równie istotna jak te wszystkie walory sportowe. Od razu zaczynaliście wybijać siatkówkę z głowy, z głowy Matejowi Kazijskiemu i to przyniosło efekt.
Na pewno dobrze to wyglądało. E, wiedzieliśmy, że, że Matej Kazijski jest zawodnikiem, który tam najsłabiej przyjmuje. Wiadomo, jest to świetny zawodnik, e, który gra niesamowicie w ofensywie. Jednak w przyjęciu można, można go podcelować. No i tak dzisiaj zrobiliśmy, e, więc wielkie brawa dla nas. Na pewno był to fajny, fajny mecz dla Trevora, bo tam parę lat w tym Mediolanie spędził. Nie trzeba go, nie trzeba było go specjalnie motywować przed tym spotkaniem. Dla trenera Winiarskiego również to pewnie fajne spotkanie, bo jednak e, zaczynał swoją pracę trenerską e, przy Robercie Piazzy, więc na pewno e, też sporo od niego wyciągnął. E, fajne spotkanie, spotkały się, tak jak mówiłem, dwa zespoły naprawdę na, na podobnym poziomie. Dzisiaj my byliśmy górą, ale, ale wiemy, że w Mediolanie musimy, musimy znowu zagrać kapitalnie, żeby wygrać. Mamy, no mamy zawodników, myślę, przed sezonem już wiedzieliśmy, że, że możemy, możemy być zespołem, w którym ta zagrywka będzie dużym atutem i, no i to się potwierdza. E, poświęcamy temu elementowi naprawdę e, sporo pracy, ale też mamy zawodników, e, którzy od lat zagrywają na dobrym poziomie. Ja chyba grałem e, w tej przegranym dwa trzy. <laughs> Chyba w tym dwa trzy ja grałem. E, powiem ci szczerze, to było tak dawno, że <laughs> jakoś, jakoś nie pamiętam aż tak dobrze.